Hejka kochani, witam Was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj przyjechaliśmy na imprezę do dewelopera. Bardzo e, lubimy kompleksy, które on buduje. Z chęcią ich sprzedajemy. Także dzisiaj przyjechaliśmy zobaczyć właśnie, e, co deweloper nam chce powiedzieć. Może będzie sprzedawać jakieś nowe projekty, dlatego dzisiaj zrobił imprezę.
No i tak jak myślałam, deweloper chce zacząć budowę nowego kompleksu w dzielnicy Rawai, dlatego dzisiaj zaprosił agentów ze sprzedaży nieruchomości, żeby o tym właśnie powiedzieć. Także teraz nam przedstawiam całą informację o tym kompleksie. Projekt będzie wybudowany w bardzo dobrej lokalizacji. Tylko pięć minut spacerem jest do plaży Rawai, półtora kilometra do plaży Nai Harn i jeden kilometr do plaży Yanui. Cena na najmniejsze mieszkanie dwadzieścia dziewięć metrów kwadratowych jest dwa miliony dziewięćset tysięcy bat. W cenę już są wliczone meble. Będzie dwie fazy w tym projekcie. Pierwsza faza będzie wybudowana w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku i druga faza w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Do końca budowy jest dostępna płatność ratalna. Z niektórych mieszkań jest piękny widok na morze. Infrastruktura tego kompleksu: lobby, dwa baseny, strefa coworkingowa, siłownia, restauracja, ochrona dwadzieścia cztery na siedem, bezpłatny shuttle bus do plaży. Przez to, że teraz jest start sprzedaży, to teraz są najlepsze ceny. Można będzie kupić takie studio dwadzieścia dziewięć metrów kwadratowych. Też e, będzie oczywiście mieszkanie z dwoma oddzielnymi sypialniami, sześćdziesiąt metrów kwadratowych. E, różne typy będą tych mieszkań, można będzie sobie wybrać. Będą i większe studio, na przykład trzydzieści dwa metry kwadratowych. A też będą apartamenty z jedną oddzielną sypialnią, także będzie bardzo dobry wybór. Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany kupnem nieruchomości w tym lub innych kompleksach na Phuket, to oczywiście zapraszam do kontaktu. Zostawię w opisie właśnie link na mój Instagram, na WhatsApp, też oczywiście na mój mail. Mi bardzo się podoba ten kompleks, podoba mi się to, że jest on na wzgórzu i będą przepiękne widoki na morze. Po prezentacji nowego projektu zaczęło się takie przepiękne show. To, co wydarzyło się później, było dla mnie po prostu ogromnym zaskoczeniem. Oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu. A dalej zostaliśmy nagrodzeni i zajęliśmy pierwsze miejsce w sprzedaży jednego z kompleksów tego dewelopera. Dla mnie to było bardzo ważne wydarzenie. Byłam bardzo szczęśliwa, że nasze wysiłki i praca zostały docenione. Kochani, dziękuję wszystkim za oglądanie tego filmiku i do zobaczenia już w następnych odcinkach. Pa, pa!
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna.